Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, tu Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z gry G T A cztery.
Jimmy's on his way. Niko, right? Skipper said you'd be driving. The sit-down's over at the old refinery entrance just off the park.
Robimy znowu tę samą misję. Róż du- Jestem wkurzona na jedną rzecz. Znaczy tak pokrótko wam powiem, o co chodzi dokładnie ostatnio. Znaczy nie, zdrowie też jestem.
What are you waiting for? Hit it! Let's go!
Ale wkurza mnie... A niech mi cmokną, mogą... Nasza ukochana platforma, gdzie oglądacie obecnie ten filmik,
You guys all friends now? Nice. You best hope you made a good first impression on Niko, boys.
robi się ze mną...
He's gonna be the one looking out for you during this meet.
O, to znaczy może nie robi ze mną, tylko kurczę ten...
Well, he's being paid to look out for me, so saving you guys' asses will be overtime.
Jajca sobie robi. I to takie porządne,
<laughs>
That's just if the shit goes down, right, boss?
zaczyna mnie to wku... <clears throat>
The Pavanos wouldn't fuck with you.
żyć.
Wake up, you fucking mook. Everybody's trying to fuck everybody.
Zaraz wam powiem.
We're just hoping they got the manners to smile to our faces before they do it.
Boże, zapomniałam, że włączałam jeszcze raz tą misję, bo nie, autozapisu nie ma w tej grze najwyraźniej.
You giving them a nice little offering, though, Skip. They ain't gonna turn up their nose at that. God, give me strength. It's like I'm dealing with children here.
Więc musiałam znowu kupić garnitur i tak dalej, i tak dalej.
No wonder I ain't on the commission when my muscle is this stupid.
If the Pavanos is a Liberty City family, what are they doing coming out to Albany for this meet?
Więc powiem wam resztę, jak oni się zamkną wszyscy.
I let them operate out here from time to time. Pavanos work a little shy business on this side of the West River. They also control a few bookies. I don't mind them taking a bite. I don't even make them give me a taste. Hopefully they're gonna respect that when it comes time to asking them for a favor.
You can't be too confident if you've got me here.
Your insurance. I'm the captain of this ship because I look at every possibility. Check to make sure my ass is covered in each situation. I think about what's gonna happen if this guy screws me, if this one turns states, and so on.
That's why you're the boss, boss.
Shut up. Jesus, you're worse than my mother. Anyways, that's why Ray ain't ever gonna make it to the level he wants to reach. He's too busy thinking about himself. That diamond fuck up is case in point. I'm like a fucking chess player. You're covering me for six moves ahead when me and the Pavanos is just putting our first pawns out there on a checkerboard.
Ah, I like what you did there, Skip. Real clever.
Can you do me a favor? Can you just shoot yourself to save me the trouble of doing it? Can you, Marco? Jesus!
Jesus, zamknijcie się wszyscy. Powiem wam w trakcie, bo jeszcze muszę przeskipować, no bo nie będę pokazywać, no bo to nie ma sensu, już to widzieliśmy w poprzednim odcinku. Jak ktoś nie widział, to zapraszam do poprzedniego odcinka oczywiście. Eee, powiem wam, jak będziemy schodzić po schodach. O co chodzi. No więc tak, ja muszę... Yy, nie wiem, może będą mi coś wysyłać, jakieś rozliczenie roczne czy coś. Jak wie. Yy, muszę potwierdzić swój adres zamieszkania. No i co? I yy, List wysłali zwykły, nie wiem, dwa, trzy tygodnie to ma iść i tak źle tam nie miałam całego adresu podanego, więc kuźwa super. A wydawało mi się, że wpisywałam. Może oni coś przyknocili. Eee, no i no dwa, trzy tygodnie muszę czekać. No to tam z tym to nie jest ważne, tam poczekam to dwa, trzy tygodnie. Znaczy trzy tygodnie dokładnie, bo muszę poprosić o to, żeby jeszcze raz mi wysłali to, co mają wysłać. No i oni ten, to co do tej pory tam mam, to to mi zaczyna znikać. Bo tak, kuźwa. To jest jakieś nieporozumienie. Ja rozumiem, na takiej zasadzie to powinno być, że, że tam się nie będzie pojawiać więcej, że będzie no tyle, ile było od tego momentu, a nie, że oni kuźwa mi usuwają wszystko. No kur. Naprawdę, ja jestem w ku... Żona. Że nimi wszystko zabierają teraz. Tak to wygląda teraz. No tam rozumiem, że ten, żeby, tak jak mówię, wstrzymali. No bo tam pisało, że a, że wstrzymują, bo trzeba zweryfikować adres, ble, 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 ble. No. Ale nie, żeby kuźwa mi usuwać to, co już do tej pory mam. No to jest kuźwa nieporozumienie. Pewnie mi YouTube zaraz będzie płakał, że ja mówię o tym głośno. Kuźwa, w nosie ich mam teraz. Przesadzili sobie. Trzeba było kuźwa wysłać pocztą normalną i nie, nie knocić mi adresem. Więc no, no świetnie. Dla mnie to... Zaczyna mnie to wkurzać. Oprócz, że zdrowie to nie to. Jak kurczę zaczęło się od głowy. Teraz jest ząb. No pięknie po prostu, zajebiście. Bardzo się kuźwa cieszę. No masakra, nie, nie polecam wam. Trzeba było się kuźwa Twitcha trzymać i tyle. Naprawdę. Takie cyrki robią sobie. To tak jak mówię, jedyny minus dla mnie Twitch jest to, że właśnie e, usuwane są te. A ja lubię czasem sobie popatrzeć gdzieś tam ten na playlistę, że taką, taką grę już grałam, to, to skończyłam. To jest mój jedyny błąd. Jedyny błąd. A niech tak sobie robią dalej, to naprawdę.
The fucking Pavanos!
If the rest of the commission knew they did this,
I'm sure the whole city will be up in arms.
Więc przestrzegam osoby, które bardzo chcą też coś ten...
the motherfuckers trying to whack me at a sit-down.
dojść do takiego momentu powodzenia po prostu. Bo naprawdę przesadzili sobie.
We're gonna grease those fucks, Niko.
Tak mówię. To już jest lekka przesada. Ciekawe, czy mi kuźwa wyjdzie ta misja.
All right, let's get these slime ball bastards. People like that give Italians a bad name. Whatever happened to the honor society and all that shit?
Pewnie jakby mi wyszło teraz za pierwszym razem, ale
Damn say I know.
They didn't even send a fucking capo.
znając mnie
This is a declaration of war. The Pegorinos and the Pavanos are hitting the masses.
i moje wkurze. Jak został zniszczony? Jezus Maria, co to za auto jest kuźwa z papieru, ja... No i... No ja liczyłam na to, że ja jestem poddenerwowana i ja nie powinnam grać teraz. A powinnam sobie resztę, resztę, resztę odcinków zrenderować tamten, ja jestem...
Man, that gift.
Super. I zaś będę musiała kuźwa jechać. To nie było trudne, ta misja, nie pamiętam, żeby mi takiego problemu sprawiała tak jak teraz obecnie. To jest jakieś... No tak jak mówię, ja jestem wkurzona na to, co się dzieje.
What are you waiting for? Hit it. Let's go. Niko, this is Pete and Marco. Guys, Niko. He's the one who's been keeping Ray from drowning in a pile of shit. What the fuck is up with the diamonds?
Ej, Boże, naprawdę. Przepraszam.
I don't know. I was just doing what Ray told me to.
Przepraszam, przepraszam, że tak to idzie.
I didn't get where I am by believing what every schmuck told me.
Że nie idzie.
You ain't the type of guy to follow orders if they ain't your in.
Że ja się muszę kuźwa wkurzać przez...
You're a smart guy, Skipper.
Shut up, Pete.
Przez cały odcinek. Mam nadzieję, że...
Christ, you can even speak when your lips are always puckered up kissing my ass.
No nie, no nie przyjdzie mi, bo to już jest przegięcie, naprawdę.
Ray was helping me out with something, so I helped him with the diamonds. I ain't gonna do shit for him no more. I don't like the way he does business. Things got too complicated.
Damn right they did. That ice was a real fuck-up. Ray didn't go through the correct channels.
Nie dość, że to wszystko jest, no po prostu...
Guy who owned the diamonds, Gay Tony, is in with the Ancelottis.
A lot of people said those diamonds were theirs.
Tell me about it. But I don't give a shit about them other people.
Nie chcę mówić, bo zaraz... No i tak pewnie zaraz mi ten wyłączą.
What I'm worried about is our involvement with getting back to Gay Tony and his connections.
No nie mogą mnie cmoknąć, kuźwa.
We got a lot riding on this meeting with the Pavanos.
Ważne tylko dla nich. Dla nich to jest ważne, że oni ten... Oni mają, a ja mogę się cmoknąć.
Want to keep relations sweet with at least one of the families that got a seat on the commission.
You're gonna get a seat on that commission real soon, ain't you, boss?
Najwyraźniej. Tak to wygląda.
About time Alderney got some representation in the city.
Oni mają, wszystko się zgadza u nich ten, a, a ja ten mogę się, mogę się, mogę marudzić, mogę narzekać.
Don't tell me what's due to me. I've been waiting for this and working the cards for this for years. Alderney weren't nothing without me. My old man, God rest his soul, didn't have the balls to bring the family to the level I got it to.
Jak to sprawdzą, to będą płakać, kuźwa. Jak ona może na głos mówić takie rzeczy.
I'm gonna get that seat because of what I done. Sit down next to John Gravelli if he survives That long and run all of Liberty City. The whole country, maybe.
No to jest nieporozumienie.
The Pavanos, are they gonna offer you a seat then?
They can't give me a seat, but they can help me get one. Ain't nobody been given a seat since the commission got founded.
Ewentualnie mogliby tak zrobić, że... Ale nie, ja nie sądzę, ja nie liczę na to. To jest głupota.
The times has changed. Since Rico, the commission ain't the same.
Że ewentualnie powinni to odkładać, no nie?
They need a family with a new approach to be sitting down with them.
To nie jest moja wina, że kuźwa wysłali list, który będzie szedł za długo.
I got a nice little offering to the Pavanos that's gonna persuade them to argue my case.
Bo tak, nawet nie wiem skąd to idzie.
Something real classy. Real nice. Can't wait to see the look on their faces.
No, nie wiem skąd to idzie, jak długo to będzie czekać. Ja i tak będę musiała czekać, no bo muszę prosić o wysłanie jeszcze raz tego.
Motherfucker!
Bo oni, kurde, zgubili kawałek adresu. Tak jak mówię, w jednym miejscu wpisywałam cały, więc,
Give him the rifle, Marco. You expect him to start?
więc nie wiem, co jest kuźwa grane. Sakra, więcej problemu niż pożytku z tego wszystkiego jest na razie. Super. Super. Ma być ładnie, pięknie i uroczo, a jest bez... beznadziejnie. Ej Boże, naprawdę, ja tego nie rozumiem. Wy też pewnie tego nie rozumiecie. Tak jak mówię, powinno być tak jak mówię, że, że no dobra. Jak mam to potwierdzić, no to okej, na razie jest ten. I tam nie będzie dochodzić, będzie taka sama y, suma, suma. Się kuźwa nie obrażą. A nie, że no. Świetnie. Brawo wy, kuźwa. Złodzieje zasrani. Dobra, skupmy się na grze, może się... Nie, nie uspokoję się. A raczej się nie uspokoję, będzie, będę się dalej wkurzać. Więc no, fajnie, dzięki, super. Nie wspomnę o zdrowiu, że u mnie zdrowie też tak średnio, więc nawet nie mam czasem siły na... No widzicie, że streamów to tak biednie, co na lekarstwo, czyli nawet i wcale. Też nie mam siły na to. Nie o to chodzi, żebym ja ten włączyła streama bólem głowy, czy, czy z zęba, czy coś. Bo nie ma sensu, no.
No mam nadzieję, że teraz to...
I got you, punk.
Ewentualnie nie będę strzelać do niego, tam do tego auta.
I'm gonna plant this son of a bitch!
Jak jedzie, bo on i tak chyba w pewnym momencie.
Yeah, you fuck! We got you surrounded!
Tak, otoczona jestem, jasna. Nie zaglądaj, kuźwa. A ty gdzie? Gdzie?
I'm coming for you!
Jasne, powodzenia.
He can't escape.
A, jasne, jasne. Dobra, tak mówię, będę go tylko śledzić, nie będę strzelać.
We're gonna ice those fucks, Niko!
Oni nie jadą jakoś zabójczo szybko.
The fucking Pavanos! If we kill every one of them slime balls, then maybe the other families will give me their seat on the commission.
Luknąć jak chcą.
Fucking Liberty City families! Get 'em, Niko!
I'm doing my best.
Yeah, well, best ain't good enough. I did my best.
Nie pyskuj, gościu, kuźwa tam.
Made a name for the Pegorinos. Earned a lot of good money for a lot of bad people.
Bo mnie wkurzasz.
And this happens. They try to fucking kill me!
Well, at least they had the respect to do it at the meet. They didn't come to your home while you and your wife were sleeping.
Let's make them wish they was never born!
No, więc tak wygląda sprawa z tym wszystkim. Głupota jak nie powiem co. No. Ej, Boże. Naprawdę.
What the fucking road?
Ja sobie wysiądę tu. No i tak to wygląda, że... A cmoknij mnie, gościu, wiesz gdzie? Leż, kuźwa mać. O, możecie mnie cmoknąć. Kto? Kto? Ten głupi dziad, który tam siedzi, leży. Kuźwa, bo mnie auto zaraz wywali. Oby nie. Jesus Christ, naprawdę.
Here you go.
You're a good earner, Niko. Take me back to my place.
Świetnie, super. Po prostu cieszymy się razem ze mną, no nie? Raczej nie.
I can't believe that Pavanos would treat Like this. The Pegorino name should mean something to them.
Trzeba było to tak zrobić.
It means something in Alderney. Even if it don't in Algonquin. They better not think of crossing that West River and not looking over their shoulders.
Too bad about Marco and Pete.
Co tam takiego kuźwa cennego było, że...
Marco and Pete. Oh, yeah.
że...
Those guys didn't make it, did they?
A...
Well, too fucking bad.
Szkoda gadać.
They knew what they were signed on for. Weren't complaining on the way out, were they? No, they weren't. Happy to be on board with the skipper.
Yeah, well, they seemed like good kids.
Ah, these kids come and go. It ain't worth paying attention to them until they prove they can survive. I just move on and hire some wannabe wise guys off the street.
It's that simple?
Has to be. I only start paying attention to my crew when they start putting me in an awkward position, either because they know too much and might rat, or because they got too much power and they're too smart to get themselves clipped. Ray was nothing to me until he started earning big and sticking his nose in places it didn't belong.
Rats seem to get everywhere you don't want them to be.
Only way you know is by finding their shit all over the place in the morning. Phil's different. He's been my man for a while. I mean, how much can I do with a guy who ain't a full Italian? He's ninety percent Irish. It don't do too well for the reputation of us Pegorinos, having Saint Patrick that high up in our organization. You see the respect we're getting out on the street? Jesus!
Jesus, przymknij się, bo... Ja wiem, oni muszą sobie pogadać. Ja też czasem muszę sobie pogadać. Ale naprawdę, to jest przesada. Więc nie polecam. Nie polecam, bo sobie lecą w kulki. I to porządnie. Kuźwa, naprawdę, no. Tych zadań, tych zleceń jest y, dziewięć. Popatrzyłam z ciekawości ostatnio.
You did good, kid. Kept your head when everyone else was losing theirs. Sometimes literally. We're gonna need your skills again soon. Arrivederci.
Fa, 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 pa, pa, kuźwa, arrivederci. Ładne auto ma składane. Tak, zapisz mi, dziękuję. Chcesz do mnie zadzwonić, czy, czy co? Bo nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, mogłabym sobie podjechać, jakieś jedno zlecenie zrobić. Zabieram ci tu brzydkie... O, nie ma auta! Zabrał sobie to brzydkie, stuknięte auto. A proszę bardzo. Czy ktoś będzie dzwonił? Pewnie tak, zaraz mi się coś pojawi. Standard. Halo, auto.
Nie ma. Tam stoją w parkingu przy sklepie. Knajpce? Jimmy się odezwał. Ha, ha, ha. Shopping for busy people. Pojawia się szef. Haha.
In town of assholes, you are worse.
Przykro mi, babcia, ale zabieram twoje auto.
It's just a car, lady.
Chodź, jedziesz do tego, do szefa. Chodź. Tam na dole kuźwa auto było ślepo to.
You're a loser!
A ty jesteś głupia. Ha, ha, ha. Zemsta.
Hey!
Uh, who you waving at?
Feds, think.
No do ciebie.
They always drive past at this time.
Does that worry you?
When you marry a dragon, you gotta expect a few knights are gonna turn up to try to slay 'em. Jackasses. All of them. All of you.
Nice talking with you.
Whatever. You have fun. Pick a swell guy to kill. Hopefully someone with a young family who'll really miss 'em.
Hey!
Hey!
Is Mister Pegorino around?
Uh, uh sure, I I'll get him. Boss!
Anthony, will you shut up? In fact, will you fuck off? Go on, get out of here. Mm. Don't come back till you get a brain implant or something.
I'm sorry, I I'm so...
Nice to see you, Niko.
You too.
I got a couple of things I want to talk to you about. First up, can you kill this shithead?
Sure. <laughs>
Second, come in here.
Mm, raczej nie, to był żart.
So, listen, we got a bit of a problem with the Pavanos.
Yes, I noticed that at your meeting with them.
The way they look at us, we're bottom feeders. Always have been. We ain't a real family to them, just a bunch of Guernsey Goombas. When things are cool, we're getting fucked.
I'm sorry to hear that.
Uh, sure. Listen, some of their boys are in town today. Gonna collect their piece of an Alderney bookie ring. Where it is, they're at the diner in Actor. Find them and follow them to the meet. You disrupt it, and I'll let you keep the money. But make sure you hit the Pavanos real hard, capiche?
Yeah, capiche.
Thank you.
No, ostatnia dobra rzecz to to, że miałam dobry film.
Czy, <laughs> dobry film. <laughs> Na Johna Wicka żeśmy obejrzeli. Czwórkę tego, ten nowy. Polecam, idźcie do kina, jak widzieliście, nie wiem. Nie no, jeszcze zdążycie pewnie nadrobić, jakby ktoś na upartego bardzo chciał, obejrzy wszystkie trzy części, pójdzie sobie do kina na czwartą. No warto, warto. Nie wiem, naprawdę, to jest dla mnie y, wielki fenomen, że kurczę, żadna część nie jest nudna. Poziom y, rozrywki? Poziom wszystkiego tam naprawdę każda część trzyma się kupy. Nie jest, y, nie ma dużo serii, no serii filmowych powiedzmy, które no nie, żadna, żadna część nie odbiega od reszty. Wszystko trzyma się kupy i to jest cała historia w sumie. Tam czytałam, że oni, o, oni się nie spodziewali, że, że ta czwarta część będzie tak przyjęta dobrze, że... Really? Naprawdę? Pa, pany, kuźwa, już trzy razy udowodnili, że, że potrafią... No świetny film akcji, no tak już teraz wyglądają filmy akcji, nie jakieś lata z lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych prędzej. Niektóre filmy, a, a jak, no nie wiem, Zabójcza broń czy coś, które też dalej są, trzymają się dobrze, ale to jest taki nowszy poziom. Tak teraz wyglądają, znaczy dla mnie, filmy akcji.
I think that guy works for the Pegorinos.
Więc no pol- polecam, muszę sobie dokupić, bo mam ten.
God, they must be desperate. Let's lose them on the way to the meet.
Pierwszą, drugą mam na Blu-ray, Blu, Blu-rayu kupiona. Yy, Johna Wicka pierwszego, drugiego. Trzeciego muszę sobie dokupić. No i czwarty jak wyjdzie też na Blu-rayu. To jest... Ale jeśli ktoś by miał pytać mnie, czy tam jest jakaś logika i... Znaczy logika, nie logika. Mam na myśli ten... No niektóre rzeczy, które już... Znaczy w trójce jeszcze tam liczyli się z tym. Z... No nie, nie sens, tylko tak jak mówię, tam rzeczy się dzieją. Nie chcę spoilerować. Które nie są realne. O! Najlepiej uzasadnione. Nie są realne. Takie rzeczy, które normalnemu człowiekowi się przytrafiły, to o panie, proszę, a tam? O Jezu. <laughs> Więc tam już logiki takiej nie ma, takiej no. Ale bardzo dobrze się to ogląda, naprawdę. Bardzo dobrze.
Teraz wszystkie auta pójdą pewnie. Nie? No, muszę wysiąść. Więc no zajebiste. Po prostu zajebiste. No, no polecam bardzo. Warto. Bardzo chciałam iść do kina na to, więc... Policja, naprawdę, ja cię proszę, weź się... Więc polecam wam bardzo, bardzo. Bardzo, bardzo wam polecam. Policję dwóch... A, dwugwiazdkową, spoko. Zaraz sobie... Oho, ho. Nie w tą stronę! Ja, super. A! No, no zajebiste, zajebiste. Tyle w temacie. A jak ktoś nie wie na coś do kina, to John Wick Chapter cztery. <laughs> Nie no, John Wick cztery pewnie będzie po polskiemu. Haha. No więc spokojnie, nie musicie się martwić, że zaraz rzucę wam spoilera. Chociaż, no, kończy się jak kończy. I zobaczymy. Znaczy też słyszałam o, o spin-offie serialu ma być tego hotelu, tego Continental? Continental? Jakoś tak coś ten się to nazywa? Ten w Nowym Jorku. <clears throat> Więc no, też będzie to ciekawe, bo to będzie jakieś wcześniejsze wydarzenia, jakieś tam trzy odcinki mają być tego. dziewięćdziesięciominutowe, czyli takie półtora godzinne jak film. Więc zobaczymy, co im, co im wyjdzie z tego. Pewnie coś dobrego.
I got that stuff, Jimmy.
Well done, my boy. I hope you made 'em suffer. Teach 'em that Alderney is Pegorino turf. Was there a nice little haul in it for you?
All right.
Well, maybe you'll give me a little taste then. Hand something up the ladder.
Trzy.
That's how us Italians been doing things for centuries.
Jasne, pa.
Good thing I'm not Italian.
Ha, ha, ha. Dobrze, skończymy sobie. O, dobrze, że mam blisko ten yy, kryjówkę. Zapiszę sobie. Yy, skończymy sobie. Yy, w następnym będziemy no, dalej robić misję. Ha, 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 ale odkrywcze to jest i... Nie. Nie no, głupie to nie jest, ale logiczne i normalne. Dobrze, no nic. Dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my jutro słyszymy się w kolejnym odcinku z gry G T A cztery. Dzięki. Cześć.